Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj ponownie spotykamy się z Koną, a właściwie ja spotykam się z Koną i trochę Wam o tym samochodzie poopowiadam. Z zewnątrz nie za wiele, bo opowiadałem Wam już o tym, jak ten samochód wygląda z zewnątrz i w środku przy okazji testu hybrydowej Kony. Możecie ją zobaczyć tu albo tu. Tam macie linki, możecie sobie szczegółowo zapoznać się z tym, co mówiłem o tym, jak ten samochód wygląda, co oferuje w środku, bo oferuje naprawdę całkiem sporo, poza tym oczywiście, że jest kontrowersyjnie wystylizowany. Ale tak jak mówiłem w przypadku pierwszego materiału, gdzie opowiadałem Wam, pokazywałem Wam Hyundai'a e, Konę z silnikiem benzynowym najmocniejszym, czyli niemal dwustukonnym jeden sześć turbo. E, tak, tym razem mamy samochód z zupełnie przeciwnej strony cennika. Tamten kosztował no, coś koło dwustu tysięcy złotych. Ten kosztuje nieco ponad sto tysięcy złotych, dobra, sto dziesięć, sto dwadzieścia na maksymalnym wypasie, bo pod maską mamy, uwaga, pod maską mamy, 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 tutaj mamy, pod maską mamy silnik spalinowy. Na hybrydę jeszcze przyjdzie czas, na elektryka też jeszcze przyjdzie czas. Pod maską mamy podstawowy obecnie silnik benzynowy. Jeśli ktoś zastanawia się nad Koną z podstawowym silnikiem benzynowym, to lepiej, żeby się pośpieszył, bo wchodzą już plotki, że no jeszcze w tym roku w związku ze zmianami homologacyjnymi e, związanymi z emisją spalin, ten silnik litrowy, doładowany, studwudziestokonny Smart Stream G, jak to się ładnie nazywa w, B, w B M W, wróć, w Hyundaiu, a właściwie Turbo Smart Stream G, wraz z modyfikacją, a właściwie z aktualizacją sprawiającą, że samochód będzie nieco bardziej ekologiczny, nie będzie miał już tych koni sto dwadzieścia, tylko będzie miał koni niecałe sto dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, to jeszcze się okaże, no ale będzie miał w granicach stu koni mechanicznych, no dwadzieścia koni, sto, sto dwadzieścia, no to dwadzieścia procent różnicy, więc raczej będzie miało wpływ na to, jak ten samochód jeździ. A chciałem przejechać się właśnie bazową, elekt-, bazową spalinową Koną, bo jest to ten samochód, który jest najrozsądniejszy w cenniku. Obiecuje całkiem rozsądne zużycie paliwa i faktycznie nie jest z nim aż tak źle, jeśli chodzi o zużycie paliwa, nawet podczas wolnej jazdy, czy nieco szybszej po autostradzie czy drodze ekspresowej. Nie ma problemu z tym, że w zbiorniku pojawia się wir, który sprawia, że musimy co dwieście, trzysta czy czterysta kilometrów się zatrzymać, żeby zatankować. Aż tak źle nie jest ten samochód, naprawdę Ma całkiem przyzwoity zasięg, bo przy mojej takiej normalnej, typowej jeździe to jest zasięg w granicach sześciuset, nawet do siedmiuset kilometrów, jeśli się postaram, więc jest naprawdę bardzo dobrze. No ale właśnie, dopóki te zmiany nie nadejdą, to mamy do wyboru Konę jeden zero T G D I sto dwadzieścia koni, jeden sześć T G D I, która ma tych koni niemal dwieście, hybrydę oraz elektryka. No, Hyundai był jedną z tych pierwszych marek, która w jednym nadwoziu, jedno nadwozie, jedną platformę podłogową oferowała klientom z trzema rodzajami napędu, żeby klient po prostu miał wybór. I tym razem wybrałem Konę jeden zero T G D I z najsłabszym silnikiem, bo pewnie zastanawiacie się, czy taki litrowy studwudziestokonny silnik to, to wystarczy do takiego samochodu, czy nie wystarczy. Cóż, przekonajmy się. A jak możemy przekonać się o tym, czy wystarczy, czy nie wystarczy? Trzeba się przejechać. Ruszajmy zatem. Ruszajmy zatem Hyundaiem Koną. Człowiek nie czuje, jak mu się rymuje. E, a tak na poważnie, no bardzo chciałem zobaczyć, zobaczyć, sprawdzić, bo jeździłem tą dwustukonną, czteronapędową Koną z czteronapędem. No i dobrze wiecie, że samochód no, był całkiem fajny. To stwierdziłem, zobaczmy, czy faktycznie ten samochód za dwa razy więcej jest aż dwa razy więcej fajny od Hyundai'a Kony z tym takim zwykłym, podstawowym, bazowym silnikiem o mało imponującej mocy, bo stu dwudziestu koni mechanicznych. No ale właśnie już się zaczyna to, co musiałem robić w poprzednim, już się przyzwyczaiłem. Przycisk ulubione, asystentów różnych dziwnych przeszkadzaczy wyłączamy. Mam przeciw założone okulary przeciwsłoneczne, więc e, samochód nie wie, czy patrzę tam, gdzie powinienem patrzeć. Te systemy, które tutaj śledzą e, gałki oczne, no jednak nie do końca działają, jak mamy założone przeciw, okulary przeciwsłoneczne, więc co chwilę by nam plumkało z informacją o tym, że spójrz na drogę, patrz na drogę, patrz na drogę, no bo przecież nie patrzę na drogę, mam okulary przeciwsłoneczne, więc samochód nie wie, gdzie patrzę. Ale właśnie jeden zero T G D I sto dwadzieścia koni, znam ten silnik, bo już jeździłem Hyundaiem Koną z tym silnikiem jeden zero T G D I, co prawda było to parę ładnych lat temu, jak Hyundai Kona debiutował. Wtedy robiliśmy projekt z Hyundaiem Koną, z czytelnikami. Czytelnicy porównywali samochód jeden z drugim.
No i faktycznie, no, każdy mówił, że ten jeden sześć to w sam raz, super, wystarczający sam silnik do takiego samochodu. No właśnie, bo czy taki silnik jeden zero T G D I, znaczy taki litrowy silnik, przepraszam, jeden zero T G D I, to wystarczy do takiego samochodu, czy nie wystarczy? I pamiętam kiedyś, dawno, dawno temu, jak czytelnik, jak testowałem pierwszą generację Hyundai'a Kony, no i każdy, kto wsiadł do takiego samochodu na początku, nie zdradzałem, jaki silnik jest pod maską, bo to było najciekawsze doświadczenie, żeby ludzie sami przekonali się, że te silniki, które mamy obecnie, to są nieco inne silniki niż te, które pamiętają nasi ojcowie czy dziadkowie. Silnik jeden zero to już nie jest mała dychawiczna jednostka napędowa, która sprawia, że samochód nie jedzie normalnie. Wszystko zmieniło się <coughs> przez te lata, gdzie motoryzacja w ostatnim czasie ewoluowała. Oczywiście było to spowodowane rosnącymi normami emisji spalin, tym, że samochody mają być coraz bardziej efektywne energetycznie, czyli zapewniać przyzwoite osiągi, zużywając przy tym, dobrze, zapewniać dobre osiągi, zużywając przy tym niewielkie ilości paliwa. Efekt tego jest taki, że umówmy się, ten taki silnik, który obecnie tutaj jest pod maską, jeden sześć, jeden sześć, jeden zero, przepraszam bardzo, już ubiegłem w to, co chciałem Wam powiedzieć. jeden zero ma tych koni sto dwadzieścia. Jeśli przypomnimy sobie samochody kompaktowe, a właściwie nie tylko kompaktowe, samochody z lat dziewięćdziesiątych, no to silnik jeden sześć wolnossący miał tych koni dziewięćdziesiąt, czasami sto, czasami sto dziesięć. sto dwadzieścia, sto trzydzieści to już były sto dwadzieścia, sto trzydzieści koni mechanicznych, to już były zakresy przeznaczone dla samochodów z silnikami o pojemności jeden osiem, dwa litry. Tak to działało i tak działały te silniki, tak? Czasy się zmieniły, samochody się zmieniły, zmieniły się silniki i wszystko to sprawiło, że samochody nagle mogą mieć mniejsze silniki i jeździć tak, jakby te silniki były w nich większe. Powód jest prosty i oczywisty. Parametry takiego litrowego, doładowanego silnika, jeśli chodzi o moc, jest w zupełności wystarczająca. sto dwadzieścia koni mechanicznych do takiej normalnej, codziennej jazdy autostradą, drogą ekspresową czy drogami miejsko-podmiejskimi w zupełności wystarcza, bo nie musimy mieć dwustu koni, żeby jechać po ekspresówce sto dwadzieścia czy po autostradzie sto czterdzieści. Ten samochód przyzwoicie się rozpędza. Nie mówię, że on jest demonem prędkości, Ale rozpędza się tak, że w miarę szybko jesteśmy w stanie osiągnąć tą prędkość określoną przepisami i potem łatwo ją możemy utrzymać. Co prawda przy podjeżdżaniu z wyższą prędkością na wysokim, czyli szóstym biegu, pod jakieś bardziej strome wzniesienia czujemy, że ten samochód zwalnia, ale da się z tym żyć, da się, naprawdę da się z tym żyć i można się z tym pogodzić. Ale najciekawsze właśnie jest to, że taki samochód jeździ normalnie, jeździ normalnie, tak jakby miał silnik jeden sześć, nie ma z tym najmniejszego problemu. Rozpędza się, skręca, hamuje, tak jak samochód z dużo większym silnikiem sprzed dziesięciu, piętnastu, dobrze, dziesięciu to już może nie, ale dobrze, dziesięciu, piętnastu czy dwudziestu lat. Te osiągi w tym samochodzie są w zupełności wystarczające, bo moc to jedno, ale pamiętajmy też o tym, że charakterystyka silników turbodoładowanych jest nieco inna niż silników wolnossących. Powiem więcej, ten samochód będzie jechał łatwiej, lepiej i przyjemniej od takiego samochodu z silnikiem o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra na przykład wolnossącego, z silnikiem o porównywalnej mocy. Dlaczego? E, Dlatego, że charakterystyka pracy silnika turbodoładowanego jest zupełnie inna niż tych samochodów z silnikami wolno ssącymi ośmio- czy szesnastozaworowymi. szesnaście zaworów to był szał jakiś czas temu, teraz to, to po prostu jest i nic więcej to nie zmienia. No ale właśnie, co tam, co nam zmienia ta konstrukcja tych silników, co nam zmienia konstrukcja samochodu, który ma silnik wyposażony w doładowanie? Otóż to, że dużo przyjemniej się nim jedzie. Z jednego prostego powodu. Nie mówię tutaj o turbodziurze, bo turbodziury to już dawno nie ma. Dawno wszyscy o niej zapomnieli, bo nie są te, bo te układy do ładowania silników nie są układami do ładowania silników z początków, kiedy zaczęły, zaczynały trafiać pod maski samochodów osobowych, kiedy te turbiny były duże, wolno się napędzały i, za, i było faktycznie czuć ten moment, kiedy ta turbina zaczynała działać efektywnie. Teraz tego momentu nie czuć. Po prostu nie ma takiej opcji, żebyśmy go poczuli, bo całość została zestrojona, skonfigurowana tak, żeby naprawdę jak najefektywniej wykorzystać paliwo zgromadzone w zbiorniku.
A co jest ważne podczas takiej normalnej, codziennej jazdy? Przyjemność, płynność. To, że ten samochód moc rozwija mega płynnie. Jak rozwija mega płynnie, to dużo przyjemniej się nam jedzie i też nawet jeśli nie ma super ekstra mega osiągów, tutaj nie mamy super ekstra mega osiągów, przyspieszenie w granicach dziesięciu sekund do setki, może nieco trochę więcej niż dziesięć, ale jakie to ma znaczenie? Ja nie jestem kierowcą, który za każdym razem przyspiesza od zera do setki pełną mocą, bo i po co? Jak trzeba, to mogę zredukować bieg, wcisnąć pedał gazu w podłogę i samochód przyspieszy tak, jak przyspieszyć powinien. Po to mamy te sześć biegów. No ale właśnie, co zmieniło się? Zmieniło się to, że samochody z silnikami doładowanymi, to jest bezpośrednim wtryskiem, zaawansowane technologicznie, spełniające wszystkie normy emisji spalin, bo muszą spełniać te normy emisji spalin, e, osiągają maksymalny moment obrotowy przy stosunkowo niskich prędkościach obrotowych silnika. Jak niskich? No w przypadku Hyundai'a Kony, z tego co pamiętam, tego jeden zero T G D I mamy coś w granicach stu siedemdziesięciu niutonometrów. Niewiele. Ale z drugiej strony te sto siedemdziesiąt niutonometrów mamy do dyspozycji już od tysiąca pięciuset obrotów na minutę, co jest naprawdę mega, znaczy mega dobrym, typowym, normalnym wynikiem, jeśli chodzi o samochody z silnikami turbodoładowanymi, ale efekt tego jest taki, że okej, nie ma super ekstra mega osiągów, nie przyspiesza do setki w, w mniej niż sześć, w mniej niż pięć sekund, ale jakie to ma znaczenie? Nie ma to najmniejszego znaczenia z jednego powodu. E, bo przyjemność i płynność, z jaką ten samochód nabiera prędkość, e, sprawia, że nie przeszkadza mi to, że ten samochód e, nie jest mega szybki. On nie musi być mega szybki. To jest normalny, zwykły, e, miejski crossover. Zbudowany, stworzony z myślą o tych ludziach, którzy potrzebują takiego zwykłego, normalnego samochodu. Okej, zwykły, normalny samochód w przypadku Hyundai'a Kony to brzmi trochę, e, trochę dziwnie, bo z zewnątrz ten samochód wygląda bardzo wyzywająco, a właściwie dobrze, kontrowersyjnie. E, mega kontrowersyjnie wygląda, bo co? No bo wygląda jak wygląda, wygląda jak samochód z przyszłości. E, I o ile do tej wersji elektrycznej ten wygląd z przyszłości nawet pasuje, do w przypadku wersji spalinowej okej, nie przeszkadza. Co prawda mamy wrażenie, że jedziemy czymś, co jest dużo nowocześniejsze, ale faktycznie ten samochód jest mega nowoczesny i nie ma tutaj specjalnych problemów z tym samochodem, że tutaj mamy, nie mamy czegoś, czego nie moglibyśmy mieć w samochodzie, bo mamy wersję jeden zero, bazowy silnik, który według mnie w zupełności wystarcza, żeby płynnie tym samochodem jeździć z punktu A do B, bez żadnych wyrzeczeń. Przejechałem tym samochodem całkiem sporo. Jechałem autostradą, ekspresówką, no, różne warunki drogowe. Raz puściej, raz mniej pusto, ale płynnie. Efekt, no średnie zużycie z sześciuset kilometrów, sześć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. Dobrze, niedobrze, nieco więcej niż obiecuje producent. Z drugiej strony wcale bez tragedii, tak na dobrą sprawę, bo sześć i osiem w przypadku samochodu z silnikiem o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych to według mnie naprawdę całkiem dobry wynik. Z zewnątrz samochód wygląda tak, jak wygląda, już mówiłem o tym. W środku, w przypadku tej wersji Executive też nie ma się na co, też nie ma na co narzekać, bo naprawdę po pierwsze dobrze wygląda, fajnie się w niej czuje, fajne materiały użyte do wykończenia wnętrza. Wszystko jest na swoim miejscu. Mamy tablet, którym możemy obsługiwać wiele funkcji, ale też mamy przyciski, które służą do obsługi też wielu funkcji. Mamy skróty do wywołania poszczególnych funkcji na ekranie dotykowym. Ogólnie jest naprawdę dobrze. Samochód, tak jak wersja jeden sześć, ta z czteronapędem, która była mega wypasiona, tak ta jest może nieco mniej wypasiona, jeśli chodzi o napęd, ale jeśli chodzi o wyposażenie, o to, co oferuje, to oferuje dokładnie to samo. Mam dokładnie takie systemy asystuj-, dokładnie takie same systemy asystujące, które naprawdę dobrze działają. Poza pewnymi wyjątkami, takimi jak właśnie system rozpoznawania znaków, który cały czas w naszym kraju się gubi i rozpoznaje nie te znaki, co trzeba. System monitorowania uwagi kierowcy, który też robi dziwne rzeczy. Nadeszło lato, zakładamy okulary przeciwsłoneczne i się okazuje, że patrzymy na drogę, ale samochód twierdzi coś zupełnie innego, no bo nie wie, gdzie mamy skierowane oczy zza okularów przeciwsłonecznych. System utrzymania pasa ruchu. Według mnie, no, w Kii jest dokładnie to samo, jest nieco zbyt nadpobudliwy, czasem ma nieco inne zdanie niż, niż kierowca i to zdanie tego systemu no nie jest najlepsze. Ja lubię te systemy, które nam pomagają, ułatwiają nam codzienną jazdę, ale one nie powinny nas zastępować, więc efekt tego jest taki, że w przypadku tego systemu konkretnego utrzymania pasa ruchu po prostu go wyłączam, bo on mi przeszkadza. Zużycie paliwa dobre, dobrze, akceptowalne, bardzo akceptowalne. Osiągi w sam raz. Więcej naprawdę na co dzień nie trzeba, nie ma się nad czym zastanawiać.
sto dwadzieścia koni naprawdę daje radę w takim samochodzie. Zużycie paliwa akceptowalne, pozycja za kierownicą, to co widzimy, też jest ok. Jeśli chodzi o same prowadzenie, to ok, warunki mam nieco lepsze niż w przypadku wersji czteronapędowej, już jest, zrobiło się cieplej. Nie pada śnieg, nie pada deszcz, więc dużo łatwiej z przyczepnością. Ale ta przednionapędowa, budżetowa, nazwijmy ją tak, Kona z litrowym silnikiem, to naprawdę ciekawy wybór. Ciekawy wybór z jednego prostego powodu. Samochód z zewnątrz nie jest za duży, w środku jest odpowiednio przestronny dla rodziny, dwa plus dwa w zupełności wystarczy. Bagażnik ma odpowiednią pojemność, pozyc-, ustawienie pozycji za kierownicą dobre. Łatwo znaleźć tą pozycję, która powinna być odpowiednia, czyli odpowiednia odległość od kierownicy, odpowiednie ustawienie fotela, no tak żeby bezpiecznie i pewnie prowadzić samochód. Lusterka odpowiedniej wielkości, dużo w nich widać, systemy też nam pomagają. E, ogólnie bardzo ciekawy, e, samochód i nie spodziewałem się, tak szczerze mówiąc, że różnica pomiędzy tą wersją, e, najbogatszą, e, jeśli chodzi o najmocniej, najmocniejszą na dobrą sprawę, jeśli, jeśli chodzi o silniki spalinowe, a tą, e, najsłabszą, będzie tak niewielka. Czy gdybym poszedł do salonu i chciał kupić sobie Hyundai'a Konę, czy brałbym teraz pod uwagę wersję jeden sześć? Nie. Bo to kurde nie ma sensu. Naprawdę. Nie ma to żadnego sensu. Ten samochód jest wystarczający do tego, żeby płynnie, normalnie jeździć nim na co dzień bez żadnych wyrzeczeń. Jest po prostu taki normalny, zwykły. I to jest fajne. Nie spodziewałem się. Dziękuję.